Drodzy Państwo, kategoria zapachów to bardzo ważna część oferty Oriflame. Dlatego bardzo chciałabym zarekomendować tutaj szczególne nuty zapachowe. Pierwszą z nich jest Love Potion. Idealny zapach dla wszystkich pań, które mają ochotę na wodę perfumowaną robiącą szczególne wrażenie na płci przeciwnej. Także polecam, oczywiście nie tylko na randkę, aczkolwiek, że wtedy szczególnie jest to ważny zapach. Love Potion to zapach 2014 roku Oriflame. Woda perfumowana w katalogu 12 o 40% tańsza. Często potrzebujemy zapachu, który jest bardzo bezpieczny do pracy i który daje taki efekt aromaperswazji polegający na wywoływaniu eleganckiego wrażenia. I taki właśnie jest zapach szyprowy Giordani White Gold. To będzie nuta zapachowa, jestem pewna, że odpowiadająca większości z nas. Aczkolwiek nigdy nie mamy takiej gwarancji, bo zmysł węchu to zmysł bardzo subiektywny. Ale ten zapach może być idealnym zapachem na prezent, szczególnie dlatego, że w 12. katalogu woda perfumowana Giordani White Gold będzie z dezodorantem gratis. W związku z tym mamy zestaw. Świetna propozycja prezentu dla każdej kobiety. Zapach, który wydaje mi się będzie szczególnie interesujący dla kobiet, które nie chcą obciążać skóry zbyt ciężką nutą. Propozycja wyjątkowa, bo szyprowe zapachy to te, które uważane są za najbezpieczniejsze na dzień. Sądzę, że mężczyźni poszukują również ciekawych propozycji zapachowych i ta chyba będzie najciekawsza, ponieważ ten zapach ma bardzo szczególną historię. S8 to zapach, który ma nazwę pochodzącą od Sztokholmu, miasta, w którym nocą dzieje się bardzo dużo. Twórca tego zapachu, znany perfumiarz, stworzył ten zapach pod wpływem 8 godzin nocą spędzonych w Sztokholmie. I pod wpływem tych wrażeń powstał zapach S8 Night. Ale pamiętajcie panowie, że ten zapach nie jest tylko i wyłącznie zapachem na wieczór. To jest spokojnie zapach do stosowania na dzień. Polecam testowanie innych zapachów Oriflame, ponieważ w katalogu 12 Jest bardzo wiele stron zapachowych, gdzie przedstawiamy nutę zapachową, natomiast wszystkich naszych klubowiczów zachęcam do kupowania próbek zapachów, ponieważ każda nuta nałożona na skórę wyzwala taką piramidę, czyli zaczyna się najpierw wyzwalać głowa zapachu, najintensywniejsza nuta. Mniej więcej po 15 minutach czujemy serce zapachu, czyli tę najważniejszą nutę zapachową. Natomiast baza zapachu, ostatnia nuta piramidy, daje nam gwarancję jego trwałości. Na każdej skórze każdy zapach pachnie inaczej, pachnie bardzo indywidualnie, czyli to zastosowanie na skórę to najlepsza rekomendacja. Zapraszam do świata zapachów Oriflame, ale zapraszam do katalogu Oriflame, ponieważ oprócz zapachów mamy mnóstwo innych kosmetyków wartych polecenia. Bardzo dziękuję za uwagę i miłych zakupów.